Yeah, the queen disguise.
Kochani, zapraszam Was na kolejny odcinek Poczty od Was. Jak widzicie, zaczęłam sobie tutaj jedną moją ścianę wyklejać e, waszymi listami, waszymi rysunkami, waszymi kartkami, także dziękuję Wam bardzo. I chciałabym na początku tego filmu apelować do Was, żebyście nie wysyłali mi paczek, bo słuchajcie, wysyłacie mi jakieś kosmetyki, e, błyszczyki, jakieś różne pierdółki i to jest bardzo fajne, ale słuchajcie, nie chcę, żebyście tracili kasę po prostu, żebyście wydawali kasę na takie rzeczy. Wyślijcie mi kartkę, wyślijcie mi list, jeżeli chcecie. Jedyne, jeżeli chcecie mi zrobić przyjemność, możecie mi wysłać magnesik, bo, e, bo jeżeli chodzi o magnesy, to właśnie zbieram ze swojego miasta. Ale to jest wszystko, naprawdę, nie wysyłajcie mi żadnych upominków, prezentów. E, także tyle, jeżeli chodzi o mój apel. Te filmy robię dla tych, którzy mi wysłali te rzeczy w formie podziękowania, także jeżeli Was nie interesuje, e, co tutaj kto do mnie napisał, to nie <laughs> musicie, to możecie go ominąć. E, Pierwsza paczka jest od Martyny. I powiem tak, Martyna mi co jakiś czas tutaj wysyła jakieś ogromne paczki, już tych paczek mam tutaj kilka, uzbierało się, z różnymi giftami w środku, jakieś kartki, jakieś herbatki, um, bardzo miłe listy, opowiada mi o swoim mieście, różne błyszczyki i różne gadżety. I tak jak mówiłam, Martyna, nie wysyłaj mi tych rzeczy, bo ja tego mam bardzo dużo naprawdę w domu, nie potrzebuję więcej, a ja tutaj dostaję od Martyny właśnie różne takie dary losu. Także nie chcę, żebyś wydawała kasę, bo jak ja patrzę po prostu na to, jest mi bardzo, bardzo miło, ale mam przed oczami młodą dziewczynę, która po prostu idzie i wydaje swoje kieszonkowe na dziewczynę, na jakieś rzeczy dla dziewczyny, która naprawdę ma wszystkie kosmetyki i nie potrzebuje więcej. Także jeszcze raz, Martyna, dziękuję, dziękuję za tyle miłych słów, naprawdę. Yy, Tylko już mi nie wysyłaj tych paczek, bo tych paczek mam tutaj chyba od ciebie z cztery. Yy, Także Martyna, buziaki, pozdrawiam i czekam na twoją kartkę. Tutaj mam jeszcze jedną paczkę od Marzeny z, z kanału Makeup Martinho, którą bardzo pozdrawiam. Tutaj mam od niej list, to wam teraz tego nie pokażę. W ogóle z Marzeną jestem umówiona i mamy się poznać osobiście w tym tygodniu, także bardzo się cieszę. I dostałam od niej dwie bluzki z czaszkami, ale muszę wam pokazać, bo wzory są bardzo fajne. To jest crop top, ja w crop topach nie chodzę, a ten mi się bardzo spodobał. A druga to jest taka bluzka na ramionczka z dwoma czachami. Marzena wie, że uwielbiam czachy, także tu akurat bardzo, bardzo trafiła. Buziaki, kochana, cieszę się, że Cię w końcu poznam. Wakacyjny portret dostałam od Alicji. Ja Wam tutaj pokażę, jak wygląda. Moim zdaniem przepięknie, przepięknie oddała mnie i naprawdę jestem podobna na tym portrecie. Zaraz tutaj zawiśnie z tyłu, zresztą wszystkie Wasze kartki i listy będą tutaj z tyłu wisiały na tej mojej właśnie specjalnej ścianie. Przepiękny w pastelach, strasznie mi się podoba, także dziękuję i pozdrawiam. Karolina, która spędziła chyba wakacje u cioci w Gdańsku, pozdrawiam. Wiktoria była w moim ulubionym Dźwirzynie, które po prostu uwielbiam. Nie udało mi się w tym roku jechać do Dźwirzyna, ale mam nadzieję, że w przyszłe wakacje pojadę. Jowita, dzięki za kartkę z Augustowa. Jowita pochodzi z Nysy. Dziękuję za pozdrowienia, ja też Cię pozdrawiam. Tutaj dostaliśmy, ja i Darek, pozdrowienia od dwunastoletniej Ani. Napisała mi nawet korn i tutaj są, tutaj jest jakaś zatoka w Chorwacji, także mam nadzieję, że Ci się tam podobało. Tam jeszcze mnie nie było. Od Małgosi dostałam kartkę, taki mini list z Ustki. Małgosia jest z Dublina, także na pewno jak będę w Dublinie, to się spotkamy. Taka bardzo ładna wakacyjna kartka, taki zachód słońca od Karoliny. Karolina była w Dziwnowie. Julia przysłała mi kartkę z Bułgarii, była tam w tym roku na na wakacjach, to są złote piaski. Tutaj mam kartkę z weby od Darii, dziękuję bardzo i pozdrawiam. Od Moniki pozdrowienia dla mnie i dla Darka, także oboje dziękujemy. Monika ze Stegny. Kolejna kartka z Bułgarii jest tym razem od Moniki i napisała mi, że jestem pierwszą osobą, która oglądała, którą ogląda na YouTubie, pewnie chodzi o te urodowe. Kartka od Natalii z Pobierowa z tych wakacji. Kasia ze Szczecina przysłała mi kartkę, była w Tatrach. Pozdrowiła jeszcze moją siostrę także. Dziękujemy bardzo. Marta napisała mi, że YouTube rządzi i przysyła mi pozdrowienia z Londynu. Też pozdrawiam Londyn. Kolejna Marta, ale z Gdańska tym razem. Uwielbiam Gdańsk, widzicie tutaj przepiękną kartkę. Słuchajcie, dostałam kartkę z Japonii, tak cudowną i dostałam tą kartkę od Małgosi, która powiedziała, że dzięki mnie, ale ja nie wierzę, że to jest dzięki mnie, że zaczęła oglądać moje filmy i e, wtedy wysyłała właśnie swoje pierwsze e, zdjęcia na tle tapety w kwiatki do agencji modelingowej i dzisiaj jest tutaj, gdzie jest i biega po castingach i chodzi, chyba chodzi na wybiegach e, i że dzięki mnie spełnia moje marzenia. Coś takiego usłyszeć to jest coś wspaniałego. Dostaliśmy pozdrowienia dla całego biuru, dla D G, dla e, Red Lipstick Monster, dla Oleśki, Panny Jany i całego biura. E, Pozdrawiam Cię i to jest moje marzenie, Japonia to jest moje marzenie, w ogóle taki znaczek, słuchajcie, no strasznie się cieszę i właśnie zastanawiałam się, skąd może być ta kartka. Przepiękna, to jest, muszę tam jechać. Tutaj Justyna mi przysłała kartkę chyba z Norwegii, z Alesund, bardzo fajna kartka. Muszę to zgooglować, gdzie to dokładnie jest. I wysłała mi kartkę, zanim właśnie wyjechała. Wiktoria napisała, że dla niej jestem najlepszą vlogerką i pozdrowiła mnie z wakacji z nadmorza Bałtyckiego, także dziękuję. Tutaj dostałam pozdrowienia z Jastrzębiej Góry od Julki, także dziękuję bardzo. Z Chorwacji dostałam kartkę od Marceliny, która prowadzi kanał Her T V. Ja Cię kojarzę z komentarzy, także odeślę Was na jej kanał i ma, ma też bloga to her blogspot kropka com. Dziękuję bardzo za pozdrowienia i napisała, że dzięki mnie dowiedziała się o wielu ciekawych rzeczach, o Tangle Teezerze, lokówkach i tak dalej. Dziękuję bardzo i pozdrawiam. Tutaj mamy jeszcze jedną kartkę z Chorwacji i Chorwacja w tym roku to jest hit, po prostu wszyscy byli chyba w Chorwacji. Wcześniej były same kartki z Turcji. Pozdrawiam Cię, Zosiu, dziękuję Ci za miłe słowa. Mam nadzieję, że się fajnie bawiłaś. Tutaj dostałam bardzo fajną, fajny list, nie będę Wam tutaj czytać, od Sabiny. Sabina ma piętnaście lat w ogóle, ale fajne imię. I dostałam, słuchajcie, obrazek, w sensie rysunek czachy, po prostu mega czaderski i bransoletkę z czachą i jeszcze inną bransoletkę. Także dziękuję bardzo, możecie mi przysyłać rysunki, ja je uwielbiam i tak jak mówiłam, będą tutaj wszystkie wisiały, będziecie mogli później zobaczyć całą moją ścianę. Dostałam pocztówkę od e, Julii, która ma dwanaście lat, z Chałup. E, druga jest z Chorwacji też. I dostałam jeszcze zakładkę od książki, do książki, także dziękuję bardzo. Od Anieli dostałam kartkę ze Świnoujścia. Zobaczcie, jaka fajna ze statkiem. I z latarnią. Czy to jest latarnia? Jakiś wiatrak. Dostałam e, list od Dominiki, e, która mi tutaj trochę opowiedziała o swoim życiu, pytała się, jak tam u mnie, opowiadała mi właśnie, co u niej w szkole e, i że dzięki mnie poznała e, wiele dziewczyn na YouTubie, Red Lipstick Monster, Oleśkę, Pannę Joannę, także bardzo, bardzo mi miło. Dostałam też bransoletkę taką z babuszką, nie wiem, czy tutaj widać. I dostałam bardzo fajną e, zakładkę do książki. To jest zakładka do książki Scrap Kowic. To są chyba Czechy, jeżeli się nie mylę. Także dziękuję bardzo i pozdrawiam. Kolejna kartka z Dźwirzyna od Kasi z Łodzi. Mam nadzieję, że się fajnie bawiłaś. Tak jak mówiłam, do Dźwirzyna muszę odwiedzić, bo to jest moje dzieciństwo całe jest w Dźwirzynie. E, także za rok tam na pewno już jadę. Pozdrawiam. Asia z Gdańska przysłała mi przepiękną kartkę z Paryża. Tak strasznie mi się podoba. Jest w takim e, vintage'owym stylu. Dziękuję za miłe słowa. Mam nadzieję, że podobało Ci się w Paryżu. Ja kocham to miasto, jest tam przepięknie. Chciałabym tam wrócić. Dostałam kartkę, słuchajcie, to jest hit, z Sarbinowa, z, na, z Nadmorza Bałtyckiego. Ja tam byłam z Glam Paulą, z By Caroline, z Oleską, z Jackiem na, na wakacjach i było super. I Sara mi właśnie wysłała stamtąd dokładnie kartkę. Także super. I Sara pozdrowiła tutaj całą ekipę chłopaków, S K K F, Areziego, D J'ego i Petera. Także dziękujemy bardzo i pozdrawiamy. I powiedziałaś, że pokazałam twoją kartkę świąteczną i że się ucieszyłaś, także pokazuję kolejną kartkę. Gabrysia była w Juracie i pozdrowiła mnie i Darka, także my też pozdrawiamy. Napisała I love stylizację i że mam najlepszy kanał, jestem najlepszą vlogerką, bardzo mi miło. A tutaj się ktoś nie podpisał, słuchajcie. Napisał ktoś tylko, że serdeczne pozdrowienia z nadsłonecznego Bałtyku dla mojej ukochanej vlogerki stylizacje. I tutaj mam nawet napisane YouTube, to jest mój adres, jest znaczek na dole, ale nie ma napisane od kogo, także pozdrawiam cię, następnym razem się podpisz koniecznie. Dostałam tutaj kartkę i list i różne y, prezenty od Weroniki, którą bardzo pozdrawiam. Y, I słuchajcie, dostałam kartkę, to jest po prostu hit, ze Szczebrzeszyna. Czy w ogóle wiecie, gdzie jest Szczebrzeszyn? Bo ja nie wiem, zawsze się mówi w Szczebrzeszynie, chrząszcz brzmi w Trzcinie. I nikt nie wie chyba, gdzie to jest tak naprawdę. Ja muszę teraz sprawdzić dokładnie, gdzie jest Szczebrzeszyn, bo wszyscy znają to powiedzenie, które powtarza się po to, żeby nie łamać sobie języka, albo żeby połamać sobie język, ale nikt nie wie, gdzie ten Szczebrzeszyn tak naprawdę jest. Dziękuję Ci bardzo, że mi o tym przypomniałaś, ja zaraz sprawdzę na mapce. Dostałam tutaj też list i dostałam też gadżety. Dostałam lakier do paznokci, zakładkę, z której na pewno się Oleśka ucieszy, bo to było robione na podstawie jej tutorialu. I bransoletkę, także dziękuję bardzo i buziaki. Dostałam pozdrowienie ze słonecznej Chorwacji. Znowu Chorwacja od Madzi. Mam nadzieję, że się fajnie bawiłaś i znowu dostałam komplement, że jestem jej ulubioną youtuberką, także buziaki. Słuchajcie, dostałam list od Wiktorii i po prostu mnie rozłożyła na łopatki, bo nałoży, napisała o mnie wiersz. Mam nadzieję, Wiktoria, że się nie, nie obrazisz, ale muszę to przeczytać wam wszystkim, bo mnie to po prostu coś takiego tak rozczula. Karolina, wysoka dama, nigdy nie wstaje z samego rana, to prawda. Wsiada do auta i w trasie wariuje, gdy dociera na miejsce, to imprezuje. Nieprawda, jak jadę samochodem, to nie imprezuję. Chyba że bez alko. Punkt dwunasta śniadanie <laughs> szykuje i bieganie na miasto, bo zaraz wariuje. Wraca do domu super zmęczona, a Pipi mruczy bardzo znudzona. Odpala komputer i jest zamyślona. O, to wszystko o mnie. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam. Tutaj pozdrowienia z Poznania dostałam od mojej widzki Natalii. Dziękuję bardzo. Zobaczcie, jaka przepiękna kartka. Prześliczne kolory. Zaraz tutaj ją przyczepię gdzieś. Dostałam kartkę od Małgosi z Dublina. Zobaczcie, jaka świetna. Myślałam na początku, że to jest Londyn, ale jest to Irlandia i Naprawdę super czaderska kartka, bardzo takie lubię, pozdrawiam. Tutaj znowu nie wiem, od kogo jest ta kartka, bo, bo jest tutaj dla mnie, dla Didziego, dla Łobuza, pozdrowienia hej Łobuzie, z pięknego nadmorskiego Pobierowa i e, bardzo dużo miłych słów, ale nie wiem niestety od kogo, także nie zapomnijcie się podpisywać na swoich kartkach i listach. E, dostałam kartkę od Sabiny ze Słonecznego Karpacza i napisała, że czeka na nowe filmy. Dzięki. Martyna przysłała mi kartkę z Dźwirzyna. Kolejna kartka z Dźwirzyna, to jest znak po prostu, że jadę do Dźwirzyna, już mówiłam po raz kolejny. I dostałam fan art tak zwany, tak napisała. I to jestem ja i mój kot. Zobaczcie, czy to nie jest, czy jestem podobna. Zobaczcie z profilu. Myślę, że tak. Też tutaj będzie zaraz wisiał ten rysunek. Ja uwielbiam wasze rysunki, także jeżeli lubicie rysować, to koniecznie, to koniecznie mi coś narysujcie. Słuchajcie, dostałam przeuroczy list od Katarzyny, taki gęsto, gęsto zapisany. Ja to się mega wzruszyłam, jak to czytałam, bo Katarzyna opisywała mi o swoim ciężkim okresie w życiu, przez które niby pomogła mi przejść, w sensie moje filmy jej pomogły przebrnąć przez to. Jest mi strasznie, strasznie miło, jak mi takie rzeczy piszecie. No niesamowicie mi miło. Kasia jest z Piwnicznej e, i napisała mi, że mi wysłała autograf e, ze zdjęciem, ale nie, nie lubię autografy, autografy to mogą rozdawać pisarki albo jacyś wykonawcy. Także, także autograf, autograf to nie, ale bardzo, bardzo mi miło. Mam nadzieję, że wszystko już u Ciebie ok. Dziękuję też za pozdrowienia dla Darka i cieszę się, że filmy poprawiają Ci humor i, no, i że wracasz do siebie. Słuchajcie, taką wielką kartkę dostałam od z Krynicy Morskiej od Karoliny, od mojej imienniczki. Myślę, że naprawdę super sprawa. Dziękuję i pozdrawiam. Kaśka z Krakowa przysłała mi taką kartkę i dzięki mnie powiedziała, że też jest bardziej pewna siebie, także bardzo się cieszę, jak takie rzeczy mi piszecie. Koniecznie mi piszcie, jeżeli filmy Wam w jakiś sposób pomagają. Możecie też pisać, jakie filmy chcecie oglądać. Nie musicie, możecie, możecie pisać, co chcielibyście zobaczyć. Także dziękuję bardzo za miłe słowa. Buziaki. Słuchajcie, jedno z marzeń, wyjazd do Tajlandii. Kasia była w Tajlandii i wysłała mi e, kartkę, napisała mi, że ludzie są tutaj wiecznie uśmiechnięci. Mega, mega po prostu. Ja sobie gdzieś na środku przyczepię, żeby w środku zimy sobie przypominać właśnie, że kiedyś będzie ciepło <laughs> jeszcze. Ale super kartka, dziękuję bardzo. Kolejna kartka z Chorwacji, słuchajcie, od Natalki. Dziękuję bardzo, dzięki za miłe słowa. To, że jestem przykładem, to, to bym nie, nie przesadzaj. <laughs> Nie, uważam, że nie jestem jakimś super przykładem, ale, ale bardzo miłe rzeczy mi napisałaś. No i mieszkasz w Wiedniu. Ja uwielbiam, uwielbiam to... Mm, we Wiedniu się podobno mówi. Nie w Wiedniu, tylko we Wiedniu. E, uwielbiam to miasto, jest przepiękne, także tym bardziej jeszcze mocniej pozdrawiam. Uwaga, mam kartkę od Natalii Kokosowej Tęczy, która była na Korfu i Natalia narzekała pod poprzednim filmem, że jej kartka nie, do, nie dotarła. Dotarła, tylko wszystkie inne musiałam wcześniej pokazać. Na Korfu byłam, e, uwielbiam tą wyspę, nie cała mi się podobała, ale sporo zjeździłam samochodem. Pamiętam, że z siostrami wtedy wypożyczyłyśmy samochód i sobie jeździłyśmy po tej wyspie, odwiedzałyśmy różne plaże. Mam nadzieję, że też wszystko widziałaś, bo samo miasto Korfu jest przepiękne, także na pewno będziesz wspominała te wakacje.
A ja jak zawsze co roku czekam na rekomendacje kolejnych wakacji od Ciebie, bo Ty się na, najlepiej na tym znasz. Od Pauliny dostałam pozdrowienia z Darłówka, dziękuję bardzo, przepiękna kartka z rybkami i z serduszkiem. Uwaga, ulubiona youtuberka Karolina i ulubiony youtuber Darek dostali kartkę z Giżycka. E, od Pauliny. Raz tylko w życiu byłam w Giżycku, e, bardzo mi się podobało, ja uwielbiam Mazury, także dziękuję i pozdrawiamy oboje. Dostałam kartkę od mojej widzki, która napisała, że jest chyba najmłodszą moją widzką, bo ma dziesięć lat, e, jest, to jest Weronika. I byłaś tutaj w Okun... Okunin, Okunince. Podobno bardzo znane miejsce Okuninka, ale nie mam pojęcia dokładnie, gdzie to jest. To też muszę zgooglować, żeby się dowiedzieć, bo słyszałam, że dużo osób tam jeździ. Wiktor- Wiktoria, czyli Wika i Ewka wysłały mi, e, wysłały mi list i napisały mi, że mnie oglądają od dwóch lat i, i co robiły w Szkocji i tak dalej, i tak dalej. I <laughs> jakie zakupy zrobiła, Wika napisała chyba, jakie zakupy zrobiła w Szkocji. Mega się uśmiałam przy tym i dostałam też kartkę z Cieszyna. Także dziękuję i Was pozdrawiam obie, bo chyba obie pisałyście ten list. Słuchajcie, dostałam hit po prostu, super list na takiej grubej kartce i tu jest napisane: stylizacje, jesteś piękna, twoja fanka Natalia. Dziękuję Ci, Natalia. Natalia ma dwanaście lat i pisze, że hej łobuzy, jesteście szaleni i o to chodzi. I pozdrowiła wszystkich moich przyjaciół, ale nie, nie mogła wszystkich wypisać, bo by się nie zmieścili. Mega, mega super. I dostałam jeszcze, słuchajcie, tu jakieś czachy. Zobaczcie. I to jest, e, no i tu jeszcze coś mi e, dopisała Natalia więcej. I że jestem super i jej, jej marzeniem byłoby zostać youtuberką, ale chcę zostać piosenkarką. A marzenia to marzenia. Mam nadzieję, trzymam kciuki za Ciebie, dziękuję Ci za list i tutaj jeszcze na tym, na liście, na, na kopercie miałam czachę, także dziękuję i pozdrawiam. Tam list od Weroniki. List jest bardzo fajny. Weronika mieszka w Bieszczadach, ja uwielbiam Bieszczady, także pozdrawiam tym, tym bardziej, tym mocniej. I pisze mi, że ogląda Digi Show T V, hej łobuzy i że Digi to fajny, crazylowy facet i pasujemy do siebie. Dziękujemy bardzo. No i napisałaś mi tu trochę o, o sobie i o tym, że podobał się film Jak przetrwać szkołę i o tym, jak ty sobie radzisz w szkole. Dostałam bransoletkę, zdjęcie, którego wam nie pokażę. Tutaj mam właśnie zdjęcie Weroniki i napisała, że lubimy te same kolory i dostałam jeszcze jakąś bransoletkę, czy to jest naszyjnik. Także dziękuję bardzo i pozdrawiam i dziękuję, że napisałaś, że jestem inspiracją. Tutaj dostałam kartkę z mojej ulubionej Holandii. Nie przeczytam wam nazwy miejscowości, bo jest, jest dosyć skomplikowana, a ja nie umiem na tyle jeszcze czytać. I właśnie Sylwia mi napisała, pozdrowiła, pozdrowiła mnie i Darka, ale stempel jest z Rotterdamu. Bardzo fajny znaczek. My też przesyłamy buziaki i pozdrawiamy, pewnie niedługo też z Holandii. Wiktoria napisała, że jest najwierniejszą ze wszystkich fanów i że żąda więcej filmów. Nie no, żartuję. Napisała, proszę o większą ilość filmów na waszym wspólnym kanale. Dziękujemy bardzo, dziękuję za pozdrowienia i na pewno będzie tych filmów teraz więcej. Dziękuję za kartkę. Emilia z Radzymina napisała mi, że jestem najlepszą youtuberką i mega naturalną, prawdziwą i bliską ludziom. Ma, ja też mam nadzieję, że się kiedyś poznamy i e, kartka jest Tatr, także dziękuję bardzo. Słuchajcie, dostałam bardzo piękną kartkę, zobaczcie jaka piękna, czy to nie jest przepiękna kartka z Anglii, a dokładnie z Yorku.
Od Magdy i wysłała mi też list, napisała mi o sobie. Mam nadzieję, że szkoła Ci idzie dobrze i mam nadzieję, że jak założysz ten kanał na YouTubie, to mi napiszesz, bo bardzo bym chciała zobaczyć. Także dziękuję za tyle miłych słów i kartka jest naprawdę prześliczna. Tutaj dostałam coś ciekawego, list, słuchajcie, i wlepki, wlepki takie z samolotami. I list jest od Mileny, która na YouTubie ma nick Latamy z Warszawy. I to wydaje mi się, że to jest taki blog, to, to są naklejki w ogóle na, na walizkę. I to jest taki blog i kanał, bo ona też prowadzi bloga, latamy z Warszawy blogspot kropka com, właśnie o tanich połączeniach lotniczych. Także jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, to koniecznie zajrzyjcie, a ja zaraz też zajrzę. I Facebook też jest Latamy z Warszawy, z Warszawy. Także buziaki, dziękuję. Od Ani z Jabłonnej dostałam prześliczny rysunek. Zobaczcie, przepięknie odwzorowała mnie. Uważam, że naprawdę widzę tutaj bardzo duże podobieństwo. Dziękuję pięknie za rysunek, zaraz tutaj go zawieszę. Uwielbiam wasze, wasze rysunki, także jeżeli lubicie rysować, to przysyłajcie. Justyna mnie rozwaliła, bo napisała, że lubi hashtag Karo Podróże, czyli lubi pewnie moje vlogi z wyjazdów. Dziękuję bardzo, kartka jest Władysławowa, pozdrawiam. Z Sianożętów z nadmorza dostałam kartkę od Karoliny i ona napisała, ona najlepsza vlogerka, która daje kopa energii nawet w najgorszych dniach. No i oczywiście dużo motywacji i wsparcia. Pozdrowienia również dla Gigi Zakochańca. Dziękujemy bardzo. Mua. Karolina i Patryk są z Zielonej Góry, ale wypoczywali w Międzyzdrojach. Mam nadzieję, że było fajnie, że fajnie spędziliście razem czas. Buziaki dla Was. Kolejne pozdrowienia od Karoliny z Wiednia. Dziękuję bardzo. Przepiękna kartka, przepiękne miasto. Tutaj dostałam kartkę i list od Olgi. I Olga jest z Białorusi i ma szesnaście lat. Jestem ciekawa, czy... Bo bardzo dobrze piszesz. Jestem ciekawa, czy pochodzisz z Białorusi, czy masz jakieś korzenie polskie. Naprawdę przepięknie piszesz, w ogóle bardzo ładny charakter pisma. I napisałaś, że właśnie, um, że się za rok przeprowadzasz do Warszawy i że się trochę boisz. I że widziałaś w Złotych Tarasach moją siostrę i że nie podeszłaś, bo Kasia była zdenerwowana, ale strasznie tego żałujesz. Także następnym razem koniecznie podejdź do Kasi, na pewno będzie jej bardzo miło. A ja Cię pozdrawiam i daj znać, jak będziesz w Warszawie. Słuchajcie, dostałam przepiękny rysunek od Maliny z Gdyni. Zobaczcie, jaki kolorowy, jaka tutaj jest w ogóle zwariowana stylizacja w, jako, jako Sugar Skull w kwiatkach. Coś pięknego. Dziękuję i to będzie chyba mój, mój ulubiony rysunek. Dziękuję też za piękny list. Pozdrawiam. Słuchajcie, Róża była na koloniach i opisała mi, jak było i że myślała, że będzie głupio, ale że było fajnie i napisała mi o sobie, jak wygląda i że pewnie chciałabym poznać swoje widzki. Róża ma dwanaście lat, także super, dziękuję za, dziękuję za list. Nie podam, skąd jesteś, bo to jest bardzo mała miejscowość koło Białegostoku i ja tam byłam. Także pozdrawiam. Twoje miasteczko jest piękne, bo byłam tam właśnie w wakacje. No i tyle. Dostałam przepiękny list od Karoliny i Oli i dosta- tutaj dostały też pozdrowienia, dostali Kaś, Kasia i Darek i wypisali w ogóle, wypisały, że jestem taka śliczna i mam super cechy charakteru i tutaj są wypisane. E, Bez przesady dziewczyny, <laughs> Nie jestem aż taka idealna. A dziękuję za wszystkie miłe słowa. Ja też przesyłam wam całuski. Pozdrawiam dziewczyny. Dziękuję za piękny list. Tu jest portret, który, to jest portret Darka, który on wrzucał już na Instagram i czekaliśmy na niego, powiem wam szczerze. Czekałam właśnie, aż przyjdzie to do skrytki. I to jest podpisane Tomen and Ewelina Art. Jeżeli znajdę, to wrzucę wam link na dole. Darek czekał na ten portret, także dziękujemy jeszcze raz bardzo. Myślę, że jest bardzo realistyczny i bardzo mi się podoba, także buziaki. Słuchajcie, dostałam super list od Pauliny, która mi opisała praktycznie całe swoje życie. Ale masz w ogóle mega pismo. To jest taka już kaligrafia. Ciężko mi było aż to przeczytać, bo takie równiusieńkie, okrąglucieńkie literki. Nie wiem, kto tak pisze idealnie. Nie wiem, nie mam pojęcia, bo ja to bazgrolę. I napisała mi o sobie, napisała mi, że było jej ciężko w życiu, że w ogóle, że rapuje, że nagrywa. No, napisała mi o sobie bardzo dużo rzeczy i że chciała, jej marzeniem jest prowadzenie warsztatów dla ludzi zakompleksionych, niepewnych siebie i że bardzo by chciała to robić na YouTubie i żebym się odezwała do niej. Także jeżeli będziesz w Warszawie, jeżeli ja będę, to bardzo chętnie się z tobą spotkam. Dziękuję ci za piękny list i myślę, że jeżeli będziesz chciała, to na pewno ci się uda i na pewno zaczniesz nagrywać filmy. Jeżeli będziesz chciała trochę jakiejś pomocy, wskazówek, to, to pisz do mnie śmiało na maila. I tak jak mówię, jak będziesz w Warszawie, to się do mnie odzywaj, na pewno się spotkamy. Buziaki. Bardzo miły list od Michaliny z Lublina. Dziękuję za list i napisałaś mi, że oglądasz mnie od momentu, kiedy opublikowałam test lakierów z Golden Rose i że lubisz haule i filmy z Darkiem. Także dziękujemy bardzo, też pozdrawiamy. No i nie przestaniemy nagrywać. Buziaki. Dostałam bardzo miły list od Alicji i napisała mi, że dzięki mnie przetrwała szkole, szkołę i że chciałaby mieć kanał, ale myśli, że wszyscy ją wyśmieją. Ja już mówiłam parę razy na ten temat, że jeżeli nie jesteście pewni tego, czy chcecie założyć kanał, to wstrzymajcie się z tym, szczególnie jeżeli jesteście bardzo młodzi i no, boicie się po prostu krytyki, jakiegoś hejtu. Wstrzymajcie się jakiś czas, to nie ucieknie, będziecie mogli nagrywać jeszcze filmy, a na razie możecie sobie nagrywać jakby do szuflady w domu albo pokazywać swoim koleżankom i zapytać, co o tym myślą. Dostałam tutaj bardzo fajny list od Moniki z Grodziska Mazo- Mazowieckiego. czterdzieści pięć minut pociągiem od Warszawy. Wiem, wiem, gdzie jest Grodzisk Mazowiecki. Bardzo dużo miłych słów i że, że śmiesznie, że jest, ma dwadzieścia trzy lata, a pisze, pisze list jak nastolatka. Dla mnie to jest bardzo miłe, mi to nie przeszkadza absolutnie. Ja też lubię pisać listy, także dziękuję Ci za list i za mały prezent. Tutaj dostałam list od Karoliny. Napisane, napisane Twoja Karolina, bardzo fajne. I że mieszka w, nie mieszka w Wiedniu, tylko w małej miejscowości w niedaleko Bochni. I kocham Kraków. Bardzo fajnie. Dziękuję za tyle miłych słów. Dziękuję za list. Pozdrawiam Cię, kochana. Kochani, to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Jeżeli tak, to dajcie kciuka w górę, jeżeli jeszcze ze mną jesteście. Dziękuję za te wszystkie kartki, upominki, listy. Było tego bardzo dużo i ja obiecuję, że kolejny odcinek nagram szybciej, bo to po prostu magazynowałam aż od wakacji, ale już jestem teraz na bieżąco. Także jeżeli lubicie, jak robię takie filmy z kartkami, listami od Was, to dajcie znać. I tak moja ściana będzie się tutaj powiększać i zaraz będę wyklejać wszystko do góry i może następnym razem będę siedziała trochę wyżej. Pa, pa, kochani. Mua.
Playing games and we're nights in the flames, the mirror breaks every Pull the string and the natural thing. It's a game that is passed to the night. Can you see that I'm trying to be the disaster that makes it?